Cześć, z tej strony Radek, zapraszam na ósmy odcinek raportu z Limanowskiego. Dzisiaj moim gościem będzie Leszek Milewski, dziennikarz portalu gol kropka p l. Z Leszkiem porozmawiamy sobie o spotkaniu ze Śląskiem Wrocław, czy zwycięstwo cztery do jednego takie okazałe. To już pokaz najlepszej formy ekipy Marka Papszuna. Również poruszymy temat konfrontacji z Cracovią, czy kolejna po Górniku Zabrze klątwa zostanie przełamana i częstochowianie wygrają z pasami. Nie zabraknie również innych tematów związanych z Ekstraklasą, także zapraszam Was serdecznie na tę rozmowę, ale zanim wywiad z Leszkiem Milewskim, najpierw rozpoczniemy dosyć nietypowo, bo od kawałka czołówki serialu kryminalnego z lat dziewięćdziesiątych, serialu Renegat. Leszek Milewski kiedyś z Kubą Olkiewiczem, redakcyjnym kolegą Leszka, stwierdzili, że wszystko co dobre musi zawierać czołówkę serialu Renegat albo sam serial Renegat. No to tak, żeby po prostu dmuchać na zimne i żeby, żeby po prostu ten wywiad był dobry, to ja na początek przed rozmową zaprezentuję Wam kawałek tej czołówki, a później już rozmowa z Leszkiem Milewskim. Zapraszam.
Był gliniarzem i to dobrym gliniarzem. Jedynym jego błędem było zeznawanie przeciwko skorumpowanym kolegom z policji. Za to postanowili go zabić. Ofiarą padła jednak kobieta, którą kochał. Wrobiony w morderstwo, wyjęty spod prawa, ścigany jak zwierzę, sam stał się myśliwym, łowcą nagród i renegatem.
Gościem raportu z Limanowskiego jest dzisiaj dziennikarz portalu gol kropka p l Leszek Milewski. Cześć, Le- cześć Leszek, witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć Radku, witam cię serdecznie.
Rozmawiamy sobie dzisiaj o Rakowie, oczywiście o najbliższym meczu z Cracovią, ale najpierw pytanie o to spotkanie ze Śląskiem, bo Ty powiedziałeś, że to było takie danza kuduro Rakowa. Natomiast czy można w stu procentach opowiadać o formie Rakowa, o tym, że w końcu zaskoczyło na tle Śląska Wrocław, który w ostatnich meczach wiadomo co robił ze zbroją?
Radku, nie lekceważ Śląska Wrocław. Śląsk Wrocław to jest e, trochę Zorro, trochę kapitan Garcia z Zorro, e, trochę Batman, trochę Robin Hood. Nigdy nie wiesz, jaki wynik mu wpadnie. Pamiętajmy, że Śląsk owszem przegrał z K K S-em Kalisz i śmiała się z tego cała Polska, ale Śląsk również w tym roku ograł i Pogoń Szczecin, i Lech Poznań, więc no to jest po prostu kompletnie nieprzewidywalna drużyna.
Wręcz sugerując śląskową logikę, to Śląsk powinien wygrać z Rakowem. Natomiast Raków, no, tu pokazał swoją siłę, że nie dał się nawet tej nieprzewidywalności totalnej Śląska Wrocław i po prostu bardzo, bardzo pewnie wygrał. Ja sobie oglądając ten mecz przypomniałem też jesienne, jesienny mecz Rakowa ze Śląskiem. No w obu tych meczach zapachniało, nie wiem, siedem zero mogło być równie dobrze, czy tam powiedzmy siedem jeden. Absolutna demonstracja siły. Widać było po meczu ze Śląskiem, że te troszeczkę chyba kłopoty na początku rundy, które już zdarzały się drużynom Papszuna po wyjściu ze snu zimowego, już są zdecydowanie za nim.
Zacząłeś bardzo optymistycznie dla kibiców Rakowa, że nie można lekceważyć Śląska, że tak naprawdę to Danza Kuduro to można pod to podpiąć. Ja mam to szczęście i nieszczęście, że prowadzę program będąc kibicem Rakowa i co tydzień praktycznie jestem optymistyczny, bo Raków wygrywa, Raków utrzymuje przewagę nad Legią. Myślałem, że troszkę tak wlepisz tutaj troszkę takiego, nie wiem, niepewności w to, co dzieje się w Rakowie, a tu jednak dalej nakręcamy to tutaj i pompujemy troszkę ten balonik, no ale no też z drugiej strony, tak jak mówisz, nie ma, nie ma czemu robić inaczej.
No tak, wiesz, jako osoba pracująca w mediach pewnie nawet byłoby na moją korzyść, gdyby ten, ten bój o Mistrzostwo Polski był odrobinę ciekawszy, ale no cóż, Raków jest cholernie mocny, Raków można porównywać w tym momencie do historycznych najlepszych drużyn dwudziestego pierwszego wieku, przynajmniej jeśli chodzi o punktowanie. Ja jakby nie płaczę nad tym, że Raków pewnie zwycięża po Mistrzostwo Polski, ponieważ jest niezwykle ciekawa walka o spadek, pół ligi walczy o spadek, więc ja naprawdę mam z czego e, upiec chleb.
O, o spadku, o tych spadkach może na koniec, jeszcze to twoje typowanie na koniec sezonu. Powiedz mi, jakim byłeś uczniem, bo ja wczoraj przeczytałem, że Raków ma jedenaście zagrożeń. Ja byłem średnim uczniem, ale jedenastu zagrożeń chyba nigdy nie miałem. Dwa, trzy może się zdarzyły. Nie wiesz, o czym mówię? jedenaście zagrożeń przed meczem z Cracovią, w, jeżeli chodzi o kartki, więc też jak to przeczytałem jedenaście zagrożeń, mówię, kurczę, no dosyć dużo.
No, nie ma to znaczenia, szczególnie kadra jest absolutnie szeroka, więc nawet jak ktoś wypadnie, no to nie ma jakiegoś wielkiego znaczenia, tak mi się wydaje.
Znaczy wiesz, w perspektywie mówimy o tym, że po Krakowie jest Legia i to może być faktycznie...
No tak, po Krakowie jest Legia, czyli mecz o sześć punktów. No masz rację, w tym kontekście jak najbardziej tak, ale czy, czy ktokolwiek w Rakowie będzie z tego powodu odstawiał nogę? No, no nie sądzę, nie sądzę. Także no, trudno tutaj naprawdę podgrzewać jakoś specjalnie atmosferę tak naprawdę, choć oczywiście mecz z Legią jest takim ostatnim punktem, w którym coś się może jeszcze zmienić, w którym emocje jeszcze w tym boju o mistrza mogą się pojawić. To zdecydowanie masz rację.
No tak, jeszcze biorąc pod uwagę, jacy zawodnicy są zagrożeni, bo ja tylko tobie wymienię Nowak, Petraszek, Silva, Svarnas, między innymi, wiesz, tutaj to są zawodnicy typowo pierwszej jedenastki.
No, zdecydowanie, zdecydowanie. Kto ma być zagrożony, jak nie ci, którzy grają najwięcej? To jest oczywiste.
No tak, z drugiej strony też ostatnio oni grali, nie dostawali żółtych kartek, pewnie była dyspozycja od trenera Papszuna, nogi nie odstawiajcie, ale uważajcie, bo za chwilkę może, może to się wszystko zmienić i choćby taka, taka kartka jak Koczergina za taką niby symulkę w jednym z ostatnich meczów, no co było troszkę dziwne, no ale Ukrainiec dostał, tak, także yy,
Myślę, że Koczergin i tak ma tak fantastyczny czas w tym momencie, jest według mnie najlepszym piłkarzem Rakowa ostatnich tygodni, że można mu wybaczyć takie drobne niedociągnięcia. Nie wymagajmy perfekcji.
myślisz, że Iwi był zazdrosny o Koczergina, że to on jest najlepszy wiosną i on strzela te piękne bramki i to wszystko w, w konfrontacji ze Śląskiem Wrocław już tak zdenerwowało w pozytywny sposób Hiszpana, że musiał zdobyć dwa gole?
Myślę, że Iwi nie jest zazdrosny, jest, nie jest małostkowym człowiekiem i cieszy się, że ma, ma po prostu kto z nim ciągnąć ten wózek, bo rzeczywiście bywały takie momenty, kiedy w Rakowie, okej, bardzo dobra drużyna, były takie mecze, kiedy w Rakowie wszystko funkcjonowało i wszyscy ciągnęli wózek, ale bywały mecze, gdzie Iwi musiał po prostu to szarpnąć. Myślę, że jest zbudowany tym, że ma tyle, tyle wsparcia i to jest najlepsza motywacja dla niego, by grać lepiej. On wcale nie grał aż tak źle, jemu brakowało liczb na początku tego roku i, i to było to jakby, tak, że, że zawsze kojarzył nam się z mocnymi liczbami, ale czy grał aż tak fatalnie? No nie powiedziałbym. No to po prostu byliśmy przyzwyczajeni do tego, że to była gwiazda, która dominowała nad ligą, prawda?
Nie.
A to wciąż był nawet w tym gorszym momencie słabszy piłk- dobry piłkarz, tak? Ten moment, kiedy został zdjęty w przerwie przez Marka Papszuna, też myślę, że był taki symboliczny, ważny i motywujący nawet dla samego Iwiego. Myślę, że samo biorąc pod uwagę to, że mając możliwości odejścia z Rakowa, postanowił tu zostać, postanowił związać swoją przyszłość z tym klubem, no to absolutnie nie jest zazdrosny o innego dobrego piłkarza, absolutnie wie, że Raków potrzebuje jak najwięcej e, dobrych graczy, więc myślę, że wszystko jest w porządku. To jest dobry duch zespołu. Pamiętam, jak chyba kiedyś Wojciech Cygan powiedział mi, że nikt w szatni nie porozumiewa się tym językiem, w którym mówi Ivi Lopez, a i tak on ma najwięcej do powiedzenia. Także wydaje mi się, że to jest taki naturalny lider, a naturalny lider cieszy się z innych dobrych graczy w zespole.
Zgadzam się z tobą, bo przyzwyczailiśmy się do bardzo dobrej gry Hiszpana i im jest cieplej, tym, tym on lepiej gra, tak, tak też się mówi w Rakowie. Nadchodzi wiosna, także ta, ta forma powinna jeszcze rosnąć. No my go porównywaliśmy do tego najlepszego, najlepszej wersji Iwiego, a czasami każdemu zawodnikowi zdarzy się gorszy okres. Wspomniałeś też, że o liczbach. No to liczby na pewno nie bronią napastnika. No i tutaj <laughs> oj, oj.
No, musiałem podjąć ten temat też, że to...
Radku, to jest dla mnie absolutnie szokujące, ponieważ Raków praktycznie na każdej pozycji ma jednego z najlepszych piłkarzy w lidze, jeśli nie najlepszego. Można po prostu dyskutować o, o każdej pozycji. Czy to jest stoper, czy to jest bramkarz, czy to jest lewy obrońca, lewy wahadłowy, tak, czy to jest dziesiątka. Na każdej pozycji, to nie jest tak, że na każdej pozycji Raków ma najlepszego piłkarza w lidze, bo jest wielu ciekawych piłkarzy w tych rozgrywkach, jest bardzo mocny Lech Poznań, ma fajnych piłkarzy Pogoń, Legia i pojawiają się też gwiazdy w niektórych innych zespołach, ale zawsze w tej top trzy, top pięć będzie piłkarz Rakowa. No i jest pozycja ataku, gdzie tak naprawdę w tym momencie walcząca o utrzymanie Lechia Gdańsk ma dużo lepszego napastnika niż, niż Raków Częstochowa. Ja wiem, że Marek Papszun jest absolutnie zakochany w Władysławsie Gutkovskisie. Ja wiem, że to jest piłkarz, który świetnie pracuje, gdzie troszeczkę zawsze memem jest to mówienie o napastniku grającym tyłem do bramki, ale jak przyjrzysz się Gutkovskisowi, to on faktycznie bardzo fajnie pracuje tyłem do bramki, rozbija tych obrońców, pojawia się w odpowiednich strefach, ściąga uwagę. Natomiast no nie można lekceważyć tego, jak bardzo jest ciamajdowaty pod bramką i jak można marnować tyle doskonałych sytuacji, jak w tak dobrze funkcjonującej ofensywie można zagrać tak, tak nieskutecznie, można tak mało sobą zaprezentować. No, jak mówię, w meczu ze Śląskiem Raków grał momentami koncert. No po prostu to, jak zdobywał przestrzeń, to, jak rozrywał defensywę Śląska, no to było imponujące. A od Gutkovskis i tak tam za bardzo ostatecznie nie pomógł. Jest to dla mnie absolutnie szokujące, że Raków ma budżet, ma możliwości na to, by na tej pozycji mieć po prostu też gwiazdę ligi. Możemy się zastanawiać, jak Raków by wyglądał, gdyby i na dziewiątce miał kogoś tylko na takim poziomie, jak ma na każdej z innych pozycji. No taka jest prawda. Gutkovskis uważam, że ma swoje miejsce w Rakowie, ale jako po prostu joker, jako rezerwowy. Jak najbardziej. Ja doceniam tego piłkarza, widzę jego walory, widzę jego wartość, ale to nie jest zawodnik do drużyny rangi Rakowa jako pierwszy wybór. Po prostu. Raków mierzy wyżej.
Dobrze, natomiast wiesz co, nie wiem, czy byłoby tak wiele meczów, tak wiele więcej punktów, gdyby, gdyby Gutkowski miał lepszą skuteczność, bowiem no, te bramki rozkładają się w sposób... No,
Ja, ja nie mówię, Radku, o punktach, ale zobacz, jakie transfery, zobacz, jaka była trasa tournée podczas zimy e, sparingowe. To były już przygotowania pod europejskie puchary. Taka jest prawda. Raków wie, że zmierza po Mistrzostwo Polski, Raków wie, że ma dobrą drużynę, Raków przygotowuje się pod puchary i w tym kontekście Nie ma co rozpatrywać rzeczywiście, czy, czy z lepszym napastnikiem byłoby więcej punktów.
tak, tak.
Z lepszym napastnikiem byłby bardziej gotowy do europejskich pucharów, po prostu. O to mi chodzi.
Ja się z tobą zgadzam, ponieważ zawsze się mówi w kontekście transferów Rakowa, że potrzebują zawodnicy, którzy wchodzą do tego zespołu tak rundę, żeby się przyzwyczaić. No to ja tylko mam nadzieję, że po prostu teraz zostaną sprowadzeni zawodnicy takiej klasy, jak choćby Fran Tudor, który rundy nie potrzebował i wszedł z marszu do gry w tym systemie, i mam nadzieję, że po prostu klasa zawodników wystarczy do tego, żeby oni już na pucharu, na puchary byli gotowi z miejsca. Natomiast no to też wymaga po pierwsze funduszy, które Raków będzie miał, no i po drugie też trafienia w zawodnika, bo przecież wszyscy wiemy, że najtrudniej kupić bramkostrzelnego napastnika.
No zdecydowanie to jest naj, najtrudniejszy temat, jaki tylko, jaki tylko istnieje i wszędzie w Ekstraklasie trwają poszukiwania skutecznego napastnika. Ci, którzy go mają, naprawdę mają gigantyczny walor po swojej, po swojej stronie. Widzimy, jak niektóre kluby potrafią nagle ucierpieć, gdy wyjmie się po prostu napastnika. Patrz Stal Mielec, która była jednak no, jedną z najlepiej punktujących drużyn na jesieni. Zabrałeś skutecznego napastnika i w ogóle nie strzelają bramek. Można dobrze grać, bo Stal nie gra wcale źle. Kto oglądał mecz z Legią Warszawa, widział, że Stal gra w piłkę. Natomiast nie ma skutecznego napastnika i po prostu nie punktuje, bo ostatecznie w piłce nożnej nie liczy się stwarzanie okazji, nie liczy się posiadanie piłki, nie liczy się pressing, czyli wszystko to, co umie robić Stal Mielec, tylko liczą się gole.
Kogo byś widział w Rakowie, jeżeli chodzi o napastnika z polskiej ligi?
Czy ja wiem, czy ktoś z polskiej ligi, czy to jest właściwy kierunek, czy Raków mierząc w puchary nie powinien jednak rozejrzeć się, no bo tak jak mówisz, no w polskiej lidze to jest na poziomie Rakowa, na poziomie ambicji Rakowa, czyli tego, żeby zaliczyć fazę grupową europejskich pucharów, no to jest na pewno piłkarz klasy Isaka. I teraz musimy się zastanowić. Isak jest oczywiście nierealny dla Rakowa. Łączony jest na przykład Zwoliński. Czy Zwoliński to jest piłkarz fajny na ekstraklasę? Świetny na ekstraklasę. Tylko że Raków mierzy fazę grupową europejskich pucharów. I czy w tym kontekście Zwoliński daje ci jakąś pewność, że to jest, to jest ten gość? No już nie. Jordi Sanchez, znakomity piłkarz. Widzowie są nim zachwyceni, znakomity deal, mimo ostatnich problemów mentalnych tego piłkarza, z których się zresztą zdążył podnieść. Ale czy masz gwarancję, że to jest piłkarz na europejskie puchary? No nie do końca. Wydaje mi się, że też patrząc na to, gdzie szukał Raków tych napastników, to też szukał gdzieś, nie tylko przeglądał ten ekstraklasowy poletko, bo wie, że no, nie jest tu łatwo znaleźć kogoś, kto będzie na miarę ambicji Rakowa.
Dobrze, Rafał Dębiński z Kanalu Plus powiedział, że Lech Poznań ma teoretycznie silniejszą kadrę niż Raków. Ty się z tym stwierdzeniem zgadzasz, czy, czy uważasz, że, że tutaj jest pole do dyskusji?
Myślę, że jest pole do dyskusji, jest to bardzo, bardzo Porównywalna, porównywalna kadra. Wiadomo, że Raków nie musi łączyć gry na dwóch frontach, przynajmniej jeśli chodzi o ten, no o całą jesień de facto i teraz wiosnę, więc to jest, no musielibyśmy się zastanowić. Bramkarz, no mimo problemów Vladana w tym roku, gdzie potrafił mieć kiepskie, kiepskie występy, no to chyba jednak Vladan, tak, bo bardzo szanuję Filipa Bednarka, ale mimo wszystko w ważnym meczu wolałbym postawić na Vladana. Na stoperze myślę, że Lech mógłby mieć przewagę, tak? Są tam piłkarze w Lechu Poznań. Bartek Salamon wiadomo, że jeszcze nie ma pełnej formy, ale jak wróci do formy, to jest sztos. Antonio Milić, absolutnie gwiazda, gwiazda ekstraklasy, więc mamy już dwie pozycje i już nie mamy jakby takiej jednomyślności, więc myślę, że siły by się w takim teoretycznym pojedynku rozpisały pół na pół, co też jakby pokazuje ten sezon, no bo Raków rządzi w Ekstraklasie, a Lech Poznań niesie ten polski sztandar w europejskich pucharach, więc no jakby absolutnie można dyskutować i to długo.
To na koniec jeszcze pytanie o najbliższy mecz z Cracovią. Klątwa Cracovii wciąż trwa. zero do trzech w Krakowie Raków przegrał po bramkach Konoplianki i dwóch Rakoczego. Uważasz, że tym razem ta klątwa zostanie przerwana tak jak klątwa Górnika Zabrze?
Nie wiem, bo Jacek Zieliński wydaje mi się mieć patent na Marka Papszuna i jeśli ja tak przy, oglądając Cracovię, wydaje mi się, że oni się dobrze czują w grze przeciwko rywalom, którzy chcą właśnie narzucić swój styl. Cracovii pasuje to, żeby odpowiadać na ruchy rywala, zamiast narzucać swoją strategię, więc jakby niespecjalnie lubię oglądać Cracovię. Nie jest to najciekawszy zespół w Ekstraklasie, delikatnie mówiąc, ale jest to dobrze zorganizowany zespół, który na pewno nie wyjdzie na jak, jak Śląsk Wrocław na, na Raków. Będzie miał swój plan, będzie miał swoje pomysły. Jak mówię, Jacek Zieliński też już ma przeszłość dobrych meczów przeciwko warsztatowi Marka Papszuna, więc nie spodziewam się jednostronnego widowiska. Spokojnie jestem sobie w stanie wyobrazić remis.
Mówiąc o formie Cracovii, patrząc na ostatni mecz, to nic nie można powiedzieć, bo ten mecz z Wartą to się po prostu odbył w niedzielę bodajże o dwunastej trzydzieści, więc o tym spotkaniu no fajnie było, ale coś więcej, żeby powiedzieć o Cracovii w tym momencie jest bardzo ciężko.
No, to jest dobrze zorganizowany zespół, który wciąż gra o puchary, no ale no nie jest to gra, na pewno nie jest to taka runda, po której oglądając Cracovię powiedzielibyśmy, dobrze, żeby oni zagrali w tych pucharach, to yy, zrobią nam dużo, dużo, dadzą nam dużo pociechy w pucharach. Na pewno nikt tak nie powie.
Obiecałem, że na koniec jeszcze zapytam się ciebie o twoje przewidywania, jeżeli chodzi o koniec ligi. Tutaj rozumiem, że jeżeli chodzi o mistrza Polski, jesteśmy raczej zgodni, natomiast Pucharowicze i spadkowicze według ciebie, bo mówisz, że...
Rozczaruję cię, Radku, nie bawię się w przewidywania, dużo bardziej wolę opowiadać o tym, wyciągać wnioski niż grać w loterię przewidywań, szczególnie, że spójrz, jaka jest sytuacja na dole tabeli. Tam się jeszcze absolutnie wszystko może zdarzyć. dziesięć meczów przy kilku punktach różnicy. Nie ma sensu moim zdaniem gdybać i strzelać w tym momencie, tylko uważnie oglądać i na bieżąco analizować to, co się dzieje w konkretnych zespołach.
Ale wydaje mi się, że jeżeli chodzi o spadek, to mogą być niespodzianki.
No, znaczy, no, no, w zasadzie, wiesz, każda, każda z tych drużyn ma swoje argumenty.
To znaczy mówię, że jak z dużych, z dużych zespołów coś spadnie.
Każda z tych drużyn ma swoje liczne argumenty, więc trudno powiedzieć, czy niespodzianką będzie spadek Stali Mielec? No będzie po jesieni, tak? Czy niespodzianką będzie spadek Śląska Wrocław? No biorąc pod uwagę potencjał tego zespołu, w zasadzie o każdym klubie, który spadnie, można mówić, że jego spadek będzie niespodzianką i zarazem nie będzie. Stal jako spadek, niesamowita e, sensacja, biorąc pod uwagę, gdzie byli po jesieni. Czy to jest sensacja, biorąc pod uwagę to, jak grają w tym roku, a raczej jak punktują w tym roku? No nie. Śląsk Wrocław, czy jego spadek byłby sensacją? No byłby, biorąc pod uwagę, jaka jest skala tego klubu, jaki stadion i tym podobne kwestie, ale biorąc pod uwagę to, jak się prezentują, no nie byłby, tak? Jagiellonia, no myślę, że patrzymy na Jagiellonię wciąż przez pryzmat sezonów, kiedy walczyli o Mistrzostwo Polski, marki tego klubu pewnej, która wciąż jest bardzo duża, ale biorąc pod uwagę to, jak jest zorganizowany dzisiaj też ten klub, też nie byłaby to jakaś wielka sensacja, więc im bardziej się przyglądasz, tym bardziej byłaby to sensacja i nie byłaby od każdej w zasadzie strony. Korona gra świetnie w piłkę, więc byłaby to sensacja, że mimo takiego, takiego punktowania by spadli, ale biorąc pod uwagę organizacyjnie, no to, to, to nie byłoby zaskoczeniem. I tak jest z każdym. Fantastyczny jest ten wyścig o spadek, więc, yy, więc gratulacje.
Bardzo dobrze to uargumentowałeś, przekonałeś mnie w stu procentach, że nie można teraz bawić się w jakieś przewidywania. No i dlatego kochamy tą naszą ligę, że, że jest taka, <laughs> taka fajna, że do końca nic nie będzie, nie będzie wielu rzeczy wiadomych i myślę, że dopiero Multiliga wszystko rozstrzygnie. Znaczy nie wszystko, ale większość.
A, absolutnie to jest najlepszy serial tej wiosny. Co kolejka tak się kotłuje na dole, że to się w głowie nie mieści. A walka o puchary też jeszcze może być ciekawa, choć nie zdziwię się, jak w pewnym momencie Pogoń, Lech zaczną troszeczkę odjeżdżać, no bo tam nie za mocno naciska Warta, Cracovia i Widzew, delikatnie mówiąc, tak?
Tak, dzięki Leszek za dzisiejsze odwiedziny w raporcie z Limanowskiego. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy w tym sezonie i porozmawiamy na temat Rakowa i na temat ligi. Jeszcze chciałem się ciebie zapytać, bo wspomniałeś o serialach. Co takiego jest w serialu Renegat, bo obiecałem, że wrzucę na początek na początek dzisiejszego raportu czołówkę z tego serialu, bo życie wtedy staje się podobno lepsze, tak mówiliście z Kubą Olkiewiczem.
Otóż w serialu Renegat jest wszystko.
Jest wszystko. Pamiętam ten serial, aczkolwiek mam inne ulubione z lat dziewięćdziesiątych, także, także na przykład Pacific Blue, nie wiem czy pamiętasz.
Co to było?
Na rowerach policjanci jeździli po plażach Los Angeles.
Brzmi wspaniale. Nie ma to jak pościg za mordercą na rowerze.
Dokładnie tak. Także polecam w wolnej chwili, żebyś sobie obejrzał, na pewno gdzieś tam w czeluściach internetu gdzieś się znajdzie.
Nadrobię, nadrobię. Lata dziewięćdziesiąte to szczytowy moment seriali sensacyjnych amerykańskich.
Tak jest. Leszek Milewski z portalu gol kropka p l był dzisiaj moim gościem. Dziękuję Ci bardzo serdecznie i do zobaczenia.
Dziękuję Tobie, Radku, również.
I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Mam nadzieję, że ta rozmowa Was zaciekawiła, zaciekawiły Was wątki, które poruszyłem wraz, wraz z Leszkiem. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście tutaj na kanale Sport od Kuchni. Ostatni odcinek raportu z Limanowskiego obejrzało ponad półtora tysiąca widzów, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Przekroczyliśmy barierę dwustu subskrypcji, a więc dalej rośniemy w siłę. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału Sport od Kuchni, zachęcam do tego, aby to uczynił. Jeżeli Wam się podobał ten odcinek, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, polajkujcie. No i oczywiście komentujcie również swoje przemyślenia na temat meczu z Cracovią, na temat różnych innych spraw związanych z Rakowem. Dziękuję Wam za to, że jesteście z kanałem Sport od Kuchni. My w magazynie Raport z Limanowskiego widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.